Skoro znamy już grupy na Mistrzostwach Świata 2026, to w dzisiejszym odcinku zobaczymy, czy Polska byłaby w stanie wyjść z każdej grupy na Mistrzostwach Świata. Wiem, że robiliśmy już taki odcinek, ale to jeszcze nie był ten OG mod na Mistrzostwa Świata, no i drużyny tam były trochę inne i tak dalej, więc to będzie bardziej rzetelny test. Na samym początku zaczynamy już od grupy A, czyli Polska, RPA, Korea Południowa oraz Dania. Tutaj grają oni zamiast Meksyku, więc mamy tutaj 12 generalnie grup. Jeżeli Polska wyszła z 8, to będę zadowolony, więc zacznijmy od meczu pierwszego z Koreą Południową. I pierwszy mecz kończy się wynikiem 3-1 dla Polski, Jinsu, Moder, Szymański oraz Robert Lewandowski, więc Polacy no, mają pierwszą wygraną i są bardzo blisko już wyjścia z grupy. A jeżeli Tobie takie odcinki się podobają, to zostaw łapkę oraz subskrypcję. Ja mam dzisiaj urodziny, więc dla mnie prezentem łapka w górę, komentarz, to będzie coś niesamowitego, więc liczę na Was. Kolejny mecz to jest Polska kontra Dania. Czy Polakom uda pokonać się potężnych Duńczyków? Wydaje mi się, że tak, ale wynik tego meczu to 2-1, Matty Cash, Robert Lewandowski oraz Damsgaard. No i jak widzimy, reprezentacja Polski ma 6 punktów, no więc mamy już pierwsze wyjście z grupy. No i na koniec jeszcze mecz z RPA, no tutaj to już nic nie może zaważyć, tak mi się wydaje, że RPA pokonamy oczywiście na luzie. Wygrywamy Mokeona, Robert Lewandowski, Szymański, Tau oraz Robert Lewandowski, więc w pierwszej grupie Polska zdobywa komplet punktów. No i z pierwszej grupy w tym odcinku już wychodzi. No i grupa kolejna, tutaj mamy Katar, Szwajcarię oraz dla przypomnienia jeszcze Włochy. No tutaj może być ciężko z wyjściem z pierwszego miejsca przez Szwajcarię i Włochów, no ale kto wie, jeżeli pokonaliśmy Danię, to może tutaj też sobie dobrze poradzimy. Polska kontra Katar, wygrywamy 3-1, Robert Lewandowski, Zalewski oraz Lewandowski, Afif, więc i tak prawdopodobnie z klasyfikacji miejsc trzecich mamy wyjście niemalże pewne, ale no przekonajmy się jeszcze, czy na pewno tak jest. Kolejny mecz ze Szwajcarią, Polska na miejscu pierwszym, no Szwajcaria zremisowała z Włochami, a w tym meczu Szwajcaria wygrywa 1-0, bramkę strzela Endoje. No i niestety, no przegrywamy pierwszy mecz, na razie 4 wygrane, jedna porażka. No i mecz z Włochami może zależeć teraz od wszystkiego. No jakiś remis tutaj by się na pewno przydał, my już na miejscu trzecim. No i przekonajmy się, czy jesteśmy w stanie pokonać Włochów. Remis, Szymański, Mancini, więc z grupy po prostu no wychodzimy, chcąc nie chcąc, 4 punkty, więc na razie 2-2 wyszliśmy, a następna grupa już z Brazylią i tam może być deczko ciężej. No i przed nami grupa trzecia, tutaj już pokazuję Wam drużynę, jest to Brazylia, Maroko, Szkocja oraz Polska. No to jest najcięższa grupa w 100%, jeżeli tutaj wyjdziemy, to jestem zdania, że jesteśmy już w stanie wyjść praktycznie z każdej grupy, więc zacznijmy od meczu z Brazylią, Polska, Brazylia. No i przegrywamy Świderski, Neymar Junior, Vinicius Junior, Szymański oraz João Pedro. No i to jest druga nasza porażka w tym odcinku i zostaje nam jeszcze Maroko oraz Szkocja. Więc tutaj będzie trzeba dać z siebie już nie 100, a 150% co najmniej, więc zaczynamy od meczu drugiego z Maroko. I znowu porażka Lewandowski, Brahim Diaz, Rachmina, Nesyri, Piątek, El Nesyri. No Maroko jest za mocne, to trzeba sobie powiedzieć, to jest bardzo mocna reprezentacja, co by o tym nie mówić. No i ostatni mecz ze Szkocją, my na miejscu czwartym, dokładnie Szkocja na miejscu trzecim. No ciężko tutaj będzie chyba o klasyfikację nawet miejsc trzecich. No i w tym meczu remisujemy, czyli z grupy C nie wychodzimy, mamy tylko jeden punkt i to była zdecydowanie nasza najgorsza grupa. No i co, przechodzimy do grupy D, tam Między innymi Paragwaj, USA, no i oby tam się udało wyjść. Mamy tutaj USA, Australię, Turcję oraz Polskę. Tutaj oczywiście Turcja jakby awansowała z baraży, no bo wiemy, jak to jest. Pierwszy mecz właśnie zagrany z Turkami. No, mamy tutaj szansę wygrać według mnie jak najbardziej, ale przegrywamy 2-0, a Yildiz, Çalhanoğlu, więc to w tym meczu niestety nie mamy 3 punktów. No, gorsza passa chyba przed nami w ogóle w tej symulacji. Kolejny mecz to Polska kontra Australia. No tutaj nie wyobrażam sobie tego meczu nie wygrać tak szczerze, więc no obyśmy to wygrali. Wygrywamy Matty Cash z bramką, mamy 3 punkty. Czy nas to przybliży do wyjścia z tej grupy? Oby, bo ostatni mecz gramy z gospodarzem, który zapewne jest na pierwszym miejscu, tak? Dokładnie, USA na miejscu pierwszym, Polska na trzecim, no i musimy wygrać, no bo tej bilans bramkowy też jest ważny do klasyfikacji miejsc trzecich, jest remis, Lewandowski, Weah, więc to z grupy wyszliśmy, z klasyfikacji miejsc trzecich, ale wyszliśmy, no nie wiem, no chyba, że tam coś innego stoi z drugiego miejsca, no ale no wyszliśmy, jak widzicie, gramy z Danią w 1:32, czy tam 1:16, już nie pamiętam, ale z grupy wyszliśmy. No i grupa E przed nami, tutaj gramy oczywiście z naszym ukochanym sąsiadem, Niemcy, Polska, Wybrzeże Kości Słoniowej oraz Ekwador. No grupa też się wydaje ciężka, tutaj oczywiście zamiast Curacao wbijamy tutaj do drużyny, więc nie ma co się dziwić, więc w pierwszym meczu wygrywamy 1-2, Lewandowski, Lewandowski oraz Pacho, więc no obrońca PSG strzela bramkę, a my zdobywamy 3 punkty. No i przed nami jeszcze oczywiście Niemcy oraz Wybrzeże Kości Słoniowej. Teraz gramy z Wybrzeżem Kości Słoniowej, więc jak to wygramy, to już z grupy także wyjdziemy i obyśmy ten mecz wygrali. Wygrywamy Krzysztof Piątek, Matty Cash oraz Amad Diallo, więc mamy 6 punktów, wyjście z grupy jest już no także pewne, więc to jest nasza czwarta grupa, z której wychodzimy. No i ostatni mecz zagramy z Niemcami. Przegrywamy niestety Bayer oraz Havertz, ale w tym odcinku oczywiście chodzi o wyjście z grupy, więc wychodzimy z czwartej grupy. Na razie tylko grupa C była dla nas za ciężka, no i teraz będziemy grać w tej grupie, w której w teorii Polska może zagrać o tych Mistrzostwach Świata. No i przechodzimy do grupy docelowej reprezentacji Polski. No, dla przypomnienia wam ją przypomnę po prostu, jak to takie masło maślane. Holandia, Japonia, Tunezja oraz Polska. No z tej grupy wyjść musimy, bo w niej zagramy oczywiście normalnie, bo awansujemy z baraży. Tego zdania oczywiście cały czas jestem. Zaczynamy od meczu z Holandią, tutaj remis i będzie pięknie. Remisujemy Świderski, Memphis Depay, Krzysztof Piątek oraz Xavi Simons, więc ten remis naprawdę jest bardzo ważny, bo teraz wystarczy nam wygrać tylko dwa mecze, no i tak naprawdę wygramy. Wszystko co najważniejsze teraz Japonia kontra Polska. Czy jesteśmy w stanie pokonać Japończyków? Oby tak było. W remis kolejny Lewandowski, Mitoma. No i od meczu z Tunezją wszystko będzie zależało tym razem. Ale wydaje mi się, że chyba pokonamy Tunezję i wyjdziemy z tej grupy. Jesteśmy na miejscu trzecim póki co, więc no nie możemy zremisować. Znaczy, w przypadku remisu też chyba wyjdziemy z grupy, ale wygrywamy Piątek, Lewandowski, Jaziri, Karbil, Zieliński oraz Kiwior. No i piąta, szósta to jest grupa ogólnie w tym odcinku, ale piąty raz z niej wychodzimy i zobaczmy, z którego miejsca w ogóle wyszliśmy. Wyszliśmy z miejsca drugiego, z tego co widzę. Dokładnie Japonia na miejscu pierwszym, Holandia na miejscu trzecim, więc ciekawie, no ale jest to wyjście z grupy. No i teraz do grupy Belgów przechodzimy, która jest to nie jakaś najcięższa, najbardziej wymagająca. Belgia, Egipt, Iran oraz Polska. Wydaje mi się, że jeżeli z tamtych grup wychodziliśmy, to z tej także powinniśmy wyjść. Tego zdania jestem. Czy pokonamy Egipt w pierwszym meczu?
Remisujemy, Piątek, Elneny, no tutaj musimy chyba liczyć teraz na wygraną z Iranem, chociaż Iran remisuje z Belgią, więc tutaj każdy ma po jednym punkcie póki co. Teraz mecz z Belgią, tutaj wygraną szczerze mówiąc jakoś mocno nie liczę, nie wierzę i nie liczę nawet na nią. No przegrywamy 3-1, Kevin De Bruyne, Openda, De Bruyne oraz Krzysztof Piątek. No i mecz z Iranem będzie decydował o tym, czy wyjdziemy z szóstej grupy w tym odcinku na 7 możliwych. Oby tak było, jesteśmy na razie na miejscu ostatnim. No i czy pokonamy Iran? Oby tak było. Wygrywamy Cash, Zalewski, a z Moon, więc mamy 4 punkty, więc z teorii z grupy powinniśmy wyjść. Ale czy wyjdziemy? Wyszliśmy. Czy będzie pisać z którego miejsca? Dokładnie z miejsca trzeciego, z klasyfikacji miejsc trzecich. Jest to kolejne wyjście z grupy, no i teraz przechodzimy do grupy Hiszpanii. No i przed nami grupa Hiszpanii, tak jak wszyscy wam to zapowiadałem, zobaczmy tutaj Hiszpania, Polska, Arabia Saudyjska, Urugwaj. No to może być druga grupa, z której zarówno możemy wyjść albo nie wyjść, no bo ta grupa C też nie wyda-, znaczy no wydawała się ciężka, ta się wydaje jeszcze cięższa. Już przepraszam za moje zakmotwanie, w pierwszym meczu Araujo, Szymański oraz Torres strzelają nam bramkę, no i przegramy z Urugwajem. No i trzeba liczyć chyba teraz na remis z Hiszpanią i wygraną z Arabią Saudyjską. A ten mecz będzie właśnie z Arabią Saudyjską i oby nam się udało go wygrać, bo jeżeli nie, no to po nas. Czy wygramy? Remisujemy Lewandowski, Musab, no i chyba nasze wyjście z grupy się dosyć mocno oddala, że tak powiem. Przekonajmy się, mecz z Hiszpanią, Polska na miejscu trzecim cały czas, Hiszpania na pierwszym, ale mamy zaledwie jeden punkt. Czy uda się wygrać z Hiszpanią? No przegrywamy. Dani Olmo, Lewandowski, Lamine Yamal, oni nas właśnie, no, zabronili nam tego wyjścia z grupy, trzeba sobie to powiedzieć jasno. Więc odpadamy z drugiej grupy, więc no 8 grup za nami, z 6 wyszliśmy, z 2 nie, no i 4 ostatnie przed nami. No i przechodzimy do grupy I, tutaj grupa Francuzów oraz Norwegów, a do tego jeszcze Polska oraz Irak. Więc Irak także tutaj oczywiście zagra z baraże, jeżeli awansuje. No i zaczynamy od meczu z Norwegią. No grupa teraz też jest dosyć, no, nieprzyjemna na pewno dla Polaków. W pierwszym meczu wygrywamy, Piątek Lewandowski, więc udaje się pokonać reprezentację Erlinga Haalanda. No więc teraz zostaje tylko Irak remisuje z Francją, więc remis z Irakiem nam wystarczy, żeby wyjść z grupy, albo nawet wygrana. Więc jeżeli wygramy, to już na 100% wyjdziemy, ale czy pokonamy Irak? Pokonujemy Robert Lewandowski, Bajerz, Kędziora, Kuba Moder, Al-Hamadi. No i mamy 6 punktów, więc z grupy wyszliśmy na 100% i to z jakiej ciężkiej, więc to jest siódma grupa, z której wychodzimy. No i mecz teraz z Francją. Francja na miejscu drugim, my na miejscu pierwszym, ale chyba nie są w stanie nam już zagrozić. Wygrywają Kylian Mbappe, Koundé, Theo Hernandez, Matty Cash. No ale chyba z miejsca pierwszego wyszliśmy, ale no pewny w 100% nie jestem. Zobaczmy to. Nie, z miejsca drugiego. Francja jednak 7 punktów, no więc to oni wychodzą z miejsca pierwszego. No a my przechodzimy do grupy Argentyny, no i trzeba się zrewanżować za Mundial 2022. No i grupa J, tutaj Argentyna, Austria, Jordania oraz Polska. No tutaj celujemy w Austrię oraz Jordanię, no bo z Argentyną może być ciężko wygrać, ale wierzę w to, że uda się to zrobić. Mimo wszystko Jordania kontra Polska, mecz pierwszy. Wygrywamy Szymański oraz Robert Lewandowski i Tamari z bramkami. No i czy da nam to szansę na wyjście z kolejnej grupy w tym odcinku? Byłaby to chyba grupa ósma z tego co pamiętam, albo dziewiąta, z której wychodzimy. Teraz mecz z Austrią, ale no skupmy się, żeby wyjść na ten moment.
Remis z Austrią, no czyli wyjście z grupy mam już no, zapewnione po prostu czwarty punkt, jesteśmy chyba na miejscu drugim z tego co kojarzę. Jordania pokonuje jeszcze do tego Argentynę, no więc dużo tutaj się może wydarzyć, jesteśmy na miejscu pierwszym, Argentyna na miejscu czwartym, więc ewidentnie jakiś kryzys tam trwa. I czy my to wykorzystamy i pokonamy Argentynę? No nie. Palacios, Zieliński, Julian Alvarez, Garnacho, Lewandowski oraz Lautaro Martinez. Ale no mam nadzieję, że z grupy wyszliśmy. Miejsca trzeciego, o dziwo, no Argentyna z grupy nie wychodzi, Jordania wyżej od Polaków, no ale wiemy jak jest. Jest to ósme wyjście z grupy na 10 grup na ten moment, no i dwie ostatnie grupy przed nami. I grupa K przed nami, tutaj mamy Portugalię, Demokratyczną Republikę Kongo oraz Kolumbię. No jest szansa, żeby wyjść oczywiście z dziewiątej grupy w tym odcinku, ale zaczynamy ciężko, pod meczu z Portugalią, który remisujemy Piątek, Rafael Leao, Piątek oraz Rafael Leao, więc tutaj tak naprawdę remis z Kolumbią albo z Kongo nam wystarczy, żeby wyjść już z grupy, no ale możemy także te dwa mecze wygrać, no by teraz się udało wygrać, bo inny wynik może być dla nas zły bardzo. Jest to kolejny remis, Wisa, Piątek, no i mamy dwa punkty, no i z Kolumbią trzeba wygrać, Portugalia pokona jeszcze do tego Kolumbię, my na miejscu pewnie trzecim jesteśmy. Nie, na miejscu drugim, o dziwo, Kolumbia na czwartym, no ale jak tutaj zremisujemy, to mamy szansę wyjść oczywiście, ale obyśmy nie wygrali, no niestety. James, Piątek, Richard Rios, no nie ma szans z dwoma punktami wyjść z grupy, nie oszukujmy się, na ten remis z Kongo to jest przesada. No odpadamy niestety z ostatniego miejsca, albo nawet nie wiem, zmniejsza już to, nie wychodzimy z trzeciej grupy w tym odcinku, więc na razie bilans 8-3. No i zobaczymy, czy uda się wyjść z dziewiątej grupy, a ona wydaje się naprawdę bardzo ciężka. Oczywiście ostatnia grupa. Grupa ostatnia, to mamy Chorwację, Anglię oraz Panamę, więc albo 8-4, albo 9-3. No by było oczywiście 9-3, no mecz z Anglią będzie na pewno bardzo ciężki, bo z nimi to już no nikt nie pamięta. Kiedy wygraliśmy teraz Harry Kane, Zieliński, Lewandowski, Lewandowski, Szymański z czerwoną kartką, więc teraz wszystko zależy, remis z Panamą, wygrana z Panamą i z grupy wychodzimy, więc no ta wygrana z Anglią naprawdę jest bardzo ważna, ale grają bez Szymańskiego, no ale może bez Szymańskiego uda się również pokonać reprezentację Chorwacji albo zremisować. No przegrywamy Budimir, Lewandowski, Budimir, Kramaric oraz Zieliński, więc wszystko teraz zależy od meczu z Panamą. Anglia pokonuje Panamę, no i musimy my też Panamę pokonać. Panama na miejscu czwartym, my póki co na miejscu drugim, no i wierzę w to, że zremisujemy albo wygramy. Wygrywamy Zieliński, Lewandowski, Cedeno, no i wychodzimy z dziewiątej grupy w tym odcinku, z grupy ostatniej, więc bilans 9-3, obstawię strzałem w 8 wyjść z grupy, udało się wyjść aż 9, więc naprawdę spoko, nie wyszliśmy tylko z grupy z Portugalią, z Brazylią oraz z Hiszpanią, no czyli z tych najmocniejszych grup, ale naprawdę jestem bardzo dumny z naszej reprezentacji, więc co, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, no i co, słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale, do usłyszenia i cześć!